Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj pójdziemy sobie do Seby, bo już chyba wyzdrowiał, no i zamówimy jakiś obiad, także zapraszam. Moi drodzy, już jestem u Sebastiana, cześć Sebastian. Co tam u ciebie słychać? Chory byłeś na covida?
Trochę byłem, no.
Wyzdrowiałeś już?
Już.
No, głodny jesteś dzisiaj?
No trochę jestem.
Zjemy coś?
Zjem.
Może być kuchnia wietnamska?
Może być.
No, także zamówimy sobie coś z kuchni wietnamskiej i zapraszamy za chwilę. Dobra, moi drodzy, my już sobie zamówiliśmy z lokalu Thaikoon i Sebastian sobie wziął tchut kratiem z kurczakiem za 31 zł. Ja sobie wziąłem pad Prev One też z kurczakiem za 29 zł. No i zobaczymy, jak to będzie smakować, także do zobaczenia za chwilę. Dobra, moi drodzy, mamy już nasze danie. Co to jest?
Nie wiem.
Takie małe? Dobra, to nie mogą widzowie widzieć, gdzie mieszkasz. Dobra, otwórz to.
Złyż.
<clears throat> No, ryż. No to jest i twoje, i moje z ryżem. Co my tu jeszcze mamy?
Mięso.
Ja mam z kurczakiem. Tylko które jest które? Czekaj. Poczekajcie, musimy zobaczyć, które jest które danie. Dobra, moi drodzy, mamy już nasze dania. To jest Sebastiana kurczak z pomidorami, sałatą, jakimiś, nie wiem, co to, orzeszkami? Nie wiem, co to jest. I ja mam kurczaka z marchewką, tutaj papryką, też w jakimś sosie. No i tutaj mamy oczywiście miseczkę ryżu. Sprawdźcie, to jest kurczak i jak to smakuje. Sebastian próbuje.
No nie wiem, co to jest.
To jest kurczak?
Dobra. Nie wiem.
No ale jak, czuć kurczaka?
Nie.
Nie czuć?
Nie.
A czym czuć?
Nie wiem, co to jest.
No zobaczcie to, widzowie, to musi być kurczak raczej. Nie, to jest kurczak. Co my tu mamy? Pomidorki, ryż. Jak oceniasz ryż? Świeży?
Dobrze, no.
Dobrze gotowany?
Dobrze.
Mięciutki?
No.
Mhm. A to jest pikantne w ogóle? Czy jak? Słodkie?
Trochę.
Trochę pikantne i słodkie?
No, słodka rzecz.
Dobra, słodka rzecz. To jest moje. Za chwilę spróbujemy. Dobra, moi drodzy, teraz ja próbuję swojego kurczaka.
Teraz papryka. No powiem wam, że całkiem fajny ten sos, taki słodkawy, świeży kurczak. No i fajnie chrupiąca tutaj papryka do tego. Na razie mi smakuje. Sprawdźmy sobie jeszcze ryż. No, ryż troszeczkę taki rozgotowany, ale nie ma tragedii. Powiem wam, że ja włożyłem tutaj ryż, no i teraz jest idealne danie. Takie właśnie lekko słodkie. Ciekawa opcja. A jak tobie to smakuje? Zjadłeś już? Jeszcze nie zjadłeś.
Dobre, ale mało.
Dobre, nie? Mało, mała porcja.
No.
Za 35 zł najadłeś się?
Nie.
Nie da rady się tym najeść.
No.
A polecasz to w ogóle?
Tak sobie.
Tak sobie.
Tak sobie. Na 6.
6 na 10?
No.
No, wam powiem, że mi nawet smakowało, ale no tak jak mówię, nie da się tym najeść. Ciekawa opcja. Kuchnia tajska. No dobre jest to. I moja ocena to będzie 8 na 10, no bo jednak danie dobre, tyle że nie można się tym najeść. No i to byłoby na tyle. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.